Oryginalnej wersji Xboxa One debiutującej w roku 2013 można było sporo zarzucić. Konsola wielu graczy odrzucała już samym swoim wyglądem. Toporna konstrukcja i czarny kolor przywodziły na myśl archaiczne już odtwarzacze kaset VHS. Później okazało się dodatkowo, że sprzęt wypada nieco słabiej w wydajnościowym zestawieniu z PlayStation 4 i w taki oto sposób Microsoft na własne życzenie przegrał wojnę konsol ósmej generacji. To, co nie wyszło wtedy, firma stara się jednak nadrobić kilka lat później. Do redakcji Komputer Świat trafił właśnie nowy model Xboxa One S. Postanowiliśmy więc przyjrzeć się dokładnie, jak twórcy poradzili sobie z tym ambitnym zadaniem. Czym więc nowa wersja różni się od tej poprzedniej? Po pierwsze, kwestie wizualne. To oczywiście najlepiej widoczna zmiana, ale prawdopodobnie i najistotniejsza. Standardowe wydanie Xboxa One S stawia na kolor biały zamiast czarnego i znacznie mniejsze rozmiary. Konsola miała wyglądać przede wszystkim estetycznie i efekt ten niewątpliwie udało się osiągnąć. Dużą rolę odgrywają oczywiście wymiary nowego Xboxa. W tym przypadku są one mniejsze o aż 40% niż oryginalnie, a do tego nie musimy się już martwić o znajdujący się na zewnątrz zasilacz. Plusem jest również możliwość ustawienia konsoli pionowo. Wcześniej podobny układ mógł negatywnie wpłynąć na działanie sprzętu. A co z samymi parametrami? Znaczne zmniejszenie konsoli na szczęście wcale nie wpłynęło negatywnie na jej osiągi. W niektórych testach model S okazuje się wręcz minimalnie bardziej wydajny. Microsoft tradycyjnie nie jest zbyt wylewny w kwestii tego, co umieszcza wewnątrz swojego sprzętu, ale po rozebraniu okazało się, że w środku znajdziemy m.in. lekko podkręconą jednostkę graficzną. Wzrosty rzędu kilku procent w stosunku do poprzednika dają o sobie znać tylko w nielicznych momentach podczas grania, ale co bardziej wnikliwi gracze z pewnością wyłapią różnicę. Konsola poszczycić może się również trzema konfiguracjami dyskowymi: 500 GB, 1 TB oraz 2 TB. Co warte uwagi, ostatnia wariacja nie była do tej pory dostępna w zwykłym modelu. Ciekawym usprawnieniem są także nowe możliwości konsoli w zakresie odtwarzanego obrazu. Inżynierom Microsoftu udało się wydobyć ze sprzętu pełnię możliwości, dzięki temu na Xboxie One S możemy oglądać filmy w jakości 4K, niektóre z gier także da się zeskalować do tej rozdzielczości, a na deser otrzymujemy pełne wsparcie dla technologii Blu-ray. Z mniej istotnych zmian wypada również wymienić inaczej skonstruowany przycisk zasilania. Dotykowe rozwiązanie ustąpiło miejsca tradycyjnemu, fizycznemu guzikowi. Ostatnia, również niewielka zmiana to kontroler dołączany do zestawu. Podobnie jak sama konsola jest biały, ale na tym nowinki się nie kończą. Uchwyty kontrolera zostały pokryte dodatkową antypoślizgową powłoką, zaś same gałki skonstruowano ponoć z bardziej wytrzymałej mieszanki. Najistotniejsza modyfikacja to usprawniona możliwość bezprzewodowego łączenia się pada z komputerami osobistymi i Windowsem 10 na pokładzie. Niby niewiele, ale grający na obu platformach z pewnością to docenią. Xbox One S w bezpośrednim zestawieniu wypada korzystniej niż starszy model, ale pomimo atrakcyjnej ceny ma jeden poważny problem. Pojawił się na rynku zdecydowanie zbyt późno. Wyścig o fotel konsolowego lidera ósmej generacji już dawno został rozstrzygnięty i mało kto zdecyduje się na zakup nowego sprzętu na przeddzień zapowiedzi PlayStation 4 Neo, Nintendo NX i Xboxa One Scorpio. Z drugiej strony pojawienie się tej wersji dobrze zwiastuje na przyszłość. Microsoft najwyraźniej nauczył się czegoś na swoich błędach i w przyszłości powinien dostarczyć graczom tego, czego ci faktycznie oczekują.